Wróciłam z Babiej Góry i to jest chyba od teraz moje ulubione miejsce w Polsce. Weszłam na Babią Górę, chociaż było bardzo zimno, były tylko plus 4 stopnie i podczas wchodzenia padał deszcz i śnieg i grad. Ale jest coś magicznego w tym miejscu, więc marzę o tym, żeby tam wrócić. Niedługo wybieram się w góry do Peru i niedługo potem, pod koniec roku, wybieram się też, jak co roku w listopadzie, do dżungli amazońskiej.
Co pani docenia właśnie w naszych górach?
Czystość przyrody, szczególnie w takie dni, kiedy nikomu nie chce się wychodzić z domu, czyli kiedy było bardzo zimno i kiedy padał deszcz. I ja nawet tak poczułam, że właściwie pogoda jest niezachęcająca, ale pomyślałam, mam tak mało dni tutaj w tych okolicach, więc nie chcę spędzać dnia w czterech ścianach, tylko wyjdę niezależnie od pogody. I to był najpiękniejszy dzień, dlatego że wtedy szlaki w górach są puste. I jest się samemu wśród lasów, wśród gór, wśród kwiatów, z chmurami nad głową. I jeżeli człowiek przestanie rozmawiać z innymi ludźmi, przestanie zaglądać, co się dzieje w telefonie komórkowym, nie słuchać muzyki, tylko wyjść na szlak przez góry i stopić się z tym, co jest dookoła, z tymi drzewami, z szumem wiatru, z górami, z niebem, z chmurami. To jest magiczne.